Dziś pijemy wino ze szczepu Cabernet Sauvignon. E, Wino kupione w Lidlu. E, Tutaj taki korek, korek, nakrętka CASTEL MIMI. Bardzo ładna etykieta, tak bardzo kolorowa.
Byk.
Byk. E, 2019 rocznik i wino pochodzi z Mołdawii i napisane na nim jest, że CASTEL MIMI to mołdawski producent wyższ, wysokiej jakości wina.
To bizon.
Także zobaczymy, e, jak, jak smakuje wysokiej jakości wino.
Jak, jak wysoko?
E, Pałac został zbudowany w 1893 roku przez Konstantina Mimi, pioniera winiarstwa i ważną osobę publiczną w Mołdawii, która poświęciła swoje życie winu. E, Wino kupione w Lidlu za 17,99 to jest promocja przy, przy dwóch w tej chwili. Także zobaczymy jak smakuje wino z Mołdawii. A to jest pan Mimi. No i żeby nie ta etykieta ciekawa, to, to nie wiem, pewnie bym nie kupił, a to mnie zainteresowała etykieta. A wino jest półwytrawne, żeby nie było zdziwienia.
A ile procent?
13,5% alkoholu.
Czyli może iść w słodycz.
No gdzieś może coś być w tym kierunku. Mhm.
Trochę śliwki suszonej?
Mhm.
I dżemów?
Wanilia.
No, Taki bukiet, bukiecik ładny.
Ładny bukiet, bardzo ładny bukiet. Jest i wiśnia, jest i wanilia, jest przyjemne w zapachu, bardzo przyjemne.
Mhm.
Takie dosyć bogate, co? Jeżeli chodzi o bukiet.
Mhm.
I o smak.
Można powiedzieć, że bardzo bogate.
Ale i w smaku też.
Ale i to jest półwytrawne wino?
To jest półwytrawne.
Normalnie w kwasek idzie.
Ale delikatnie.
No, delikatnie, ale w pierwszym momencie słodyczy nie ma.
Kwasek na języku słodkie.
Mm, Czy ja wiem?
Nie, trochę gdzieś tam jest ten resztkowy cukier. No ale jest przy, przyjemnie zbalansowane, to jest wszystko dosyć dobrze.
Mhm.
Taki trochę kompot.
Mhm.
Kompot?
Mm, nie, ty nie.
Kompot? Znaczy,
Dobry jest. y.
No dobrze, ale taki bukiet taki pełny.
Najpierw kwaskowy, później właśnie czuć.
ale pełne jest, takie naprawdę niczego tu nie brakuje i fajny ma zapach.
Tak. Y, Nie, jestem zaskoczy, zaskoczony. Bym nigdy nie powiedział, że to jest półwytrawne wino.
A już te bardziej mołdawskie. Przepraszam.
Bałem się, tak jak spojrzałem, że to Mołdawia, ale my piliśmy kiedyś mołdawskie i było chyba w miarę w porządku.
Mhm.
Etykieta mnie zainteresowała, no i, i co? Chyba się nie zawiedliśmy.
No i chyba taki.
Ale jest taki dżemik, później gdzieś tam na końcu jakieś takie o, tak,
No, tak.
Ale i porzeczką, i
wisienka.
Śliwka.
wiśnią, i śliwki.
Tak. Mhm.
Także mega owocowe, czyli dla osób, które lubią wina, które fajnie pachną i są złożone, mają wiele zapachów.
Mhm.
Nawet babcia, która lubi słodkie wino, pewnie by to wypiła, co?
Ale no nie wiem.
No i też nie wiem. Nie, raczej nie.
Mm, ale ma też trochę tanin.
Tak, ma.
Gdzieś tam na końcu jakieś przyprawy.
Nie, ogólnie bogate wino jest. Wszystkiego jest pełno.
Mhm. Niczego nie brakuje.
No ale jestem zaskoczony, że to jest półwytrawne wino.
Tak?
I trochę tanin jest. Odrobinę.
Wiesz, ja ogólnie ogólnie słodkie rzeczy lubię, nie?
Ale tak fajne.
I, i na przykład słodzę tam wszystko, kawę, herbatę, to dla mnie to nie jest, żeby to... Jak ktoś nie słodzi, cukru nie używa, to to jemu pewnie by było idące w słodycz, a dla mnie to jest w, w ogóle.
Takie idące w słodycz. No ja, ja nie używam cukru i...
To
Ale jest ładnie zbalansowane. Gdzieś ten cukier jest w...
Mhm.
Nie wiem, właśnie taki dziwnie wyczuwalny, bo on tak później wychodzi ten
Taki
później, tak?
cukier.
Mhm.
owocowy bardziej, nie?
Taki właśnie cukier, dokładnie.
Mhm. Dojrzałe owoce.
Cukier wychodzi z owoców. Takie i taki jakby likier wiśniowy gdzieś tam na samym końcu już tak jak
No bo tu pewnie suszona śliwka taka lekko słodka jest, no nie.
Mhm, tak.
się pije, to jest taka przyjemna kwasowość.
To pewnie z pestek.
No ale zaskoczony jestem, że kurczę, półwytrawne.
A później właśnie ten cukier. Znaczy cukier, no w sensie gdzieś tam na samym końcu że dojrzałość owoców.
Dojrzałość owoców.
Zdecydowanie fajne, dojrzałe owoce.
Mhm.
No dobra.
Ale wino jest, nie, porządne. No,
Za 18 zł, a bałem się, myślałem, no, <laughs> zapłacić dwie dychy normalnie, czy wziąć dwa i w promocji.
yy, czyli wysokiej yy, jakości producent się nie pomylił.
Się nie po, tak, sprawdził się.
<laughs> Czy ten etykieciarz, który pisał, nie pomylił się.
Mhm. Także dosyć interesująca etykieta, a za tą etykietą stoi dosyć interesujące wino.
Tak.
Mhm.
Jak bardzo?
Sześć pół?
O, ty to zawsze przywalisz, no.
Nie, to ja to siedem minimum.
Mm, Siedem.
8,5.
Siedem i pół, siedem i pół, osiem, osiem tak bym dał.
Mi tutaj niczego nie brakuje, naprawdę fajne.
Nie, dobre wino jest.
Dobra.
Siedem.
Co siedem? Tobie nie smakowało.
Podnoszę ocenę.
Osiem.
Tobie było pyszne, przepyszne sześć.
To osiem dajemy chyba, no nie?
Osiem, osiem.
Pyszne, przepyszne sześć.
Co?
Nie, niedobre, takie sobie siedem.
Trzy.
Siedem.
Yy, Nie, osiem ja to daję bez niczego.
No, ja to mówię, daję nawet 8,5, ale
Ciekawy jest, y, jeszcze jestem w jakiej by było normalnej cenie. Nie.
dwie dychy.
No to i tym bardziej, nie?
Takie codzienne, że można pić.
Można, ale takie dosyć bardzo bogate.
Mhm. Mhm.
Tak.
Bardzo bogate, fajne wino. Gdzieś tam trochę tanin, trochę beczki, ale tak nie za dużo. Także dla osób, które lubią półwytrawne wina zdecydowanie, ale dla tych osób, które lubią wytrawne raczej też nie powinny, nie przeszkadza, nie?
To też nie przeszkadza. Mm, Nie.
No, bo ja też się obawiałem te półwytrawne, tak brać, nie brać, a trudno.
No widzisz, i to jest, nie był błąd.
Eee. No i bardzo dobrze. Także w Lidlu przy dwóch w tej chwili promocji było 18 zeta i co, polecamy.
No dobrze, a końcowa ocena?
Od nas ósemka. No 8,
Osiem.
Osiem.
8, pełne 8, bo ja dałem 8,5, a wy daliście tak poniżej 8, okolice 8.
Aha, no i dobrze. I bardzo dobrze.
Mhm.
No i koleżanka dała 6.
Ja dałem osiem.
I pół.
I pół, no.
No dobrze, osiem. To osiem i tak rzadko dajemy. To bardzo dobrze.
Ale myślę, że na ósemkę to spokojnie zasługuje, dałbym więcej nawet.
Tak. Też tak myślę.
Mhm.
Także od nas mocna ósemka.